Masz wrażenie, że dane produktowe są wszędzie, w Excelu, ERP, folderach, ale nigdzie nie są kompletne? Zastanawiasz się, czy w Twoim przypadku lepiej sprawdzi się system PIM czy PLM? Oglądaj to dalej. Nazywam się Dawid Mądry, jestem certyfikowanym konsultantem Pimcore i w Ideo zajmuję się wdrażaniem oraz rozwijaniem systemów PIM w ecommerce. Zacznijmy od podstaw. PLM, czyli Product Lifecycle Management, to system do zarządzania całym cyklem życia produktu, od pierwszego pomysłu, przez projekt, testy, aż po produkcję i wycofanie z oferty. Pomaga uporządkować Wasze etapy, specyfikacje, dokumentację, zmiany projektowe. To doskonałe narzędzie dla producentów, którzy chcą mieć pełną kontrolę nad rozwojem produktu. PIM, czyli Product Information Management, skupia się na zarządzaniu informacjami o produktach, które trafiają do klientów. Zdjęcia, opisy, parametry, ceny, wszystko, co widać w sklepie internetowym, na Allegro, Ceneo czy w katalogach PDF. Jeśli prowadzisz sprzedaż online, PIM pomoże Ci zachować porządek i spójność tych danych w każdym kanale. W skrócie, PLM to produkcja, PIM to sprzedaż. A razem dają pełną kontrolę od projektu aż po finalny opis produktu widoczny dla klienta. Nie wiesz, na który system postawić? Umów się na konsultację z ekspertem, który odpowie na Twoje pytania i pomoże wybrać rozwiązanie, którego potrzebujesz.